Siódma, dziewiąta. Gość poranka.
Marek Jakubiak, KUKIZ15. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, kłaniam się.
Panie pośle, jak patrzymy na polską gospodarkę, jak patrzymy na wyniki i słyszymy też, no właśnie, chęć zorganizowania olimpiady w Polsce, to co pan sobie myśli wtedy?
No, że 3 dni temu w Warszawie tor kajakarski mieliśmy jak nic już gotowy. <laughs>
A co prawda.
Więc przygotowania idą pełną parą. Natomiast to są takie kajakiem.
A płynął pan? <laughs> No tym torem kajakarskim w Warszawie.
Akurat byłem poza Warszawą. Natomiast chcę powiedzieć tak, że to są takie miraże, to jest takie malowanie nam jakiejś przyszłości, która za Tuska nigdy nie nastąpi. No, trudno założyć, że Tusk będzie przez kilkadziesiąt lat jeszcze premierem, bo to jest po prostu fizycznie niemożliwe. Tak więc to jest takie opowiadanie nam bzdur, żeby nas czymś zająć, żebyśmy byli z jakiegoś powodu szczęśliwi, a prawda jest inna, że takimi tematami przykrywa się bieżące porażki, które pewnie przez przypadek codziennie wybuchają. To jest, proszę Państwa, my mamy do czynienia z rządem partaczy, dyletantów, ludzi z łapanek zwyczajnie partyjnych i powiem, że najlepsze przykłady to właśnie wychodzą wczoraj, przedwczoraj, jak są małostkowi, to takie złodziejaszki małe, które dorwały się do władzy.
No właśnie, a co będzie dalej? Bo faktycznie zastanawiając się nad sytuacją gospodarczą w naszym kraju i trafiając dzisiaj na informację o tym, że strategiczna inwestycja kolejna jest na wirażu, kolej zrywa ważną umowę. Mowa tutaj o rozbudowie tego odcinka z Krakowa do Zakopanego, który to miał wchodzić zresztą w cały projekt CPK, o którym też bardzo często mówimy, komentujemy.
No.
To pan się obawia o tę inwestycję, czy jak to też skomentować, czytając też opinię właśnie wiceministra Malepszaka, który mówi w ten sposób, terminy były za szybkie, Prawo i Sprawiedliwość chciało wszystko naraz i już, a my nie damy rady, nie zrobimy.
<laughs> No to przecież pani redaktor, to jak pani czyta, to już się śmiać można. No. Po prostu ci ludzie, którzy dzisiaj są przy rządach, oni w jakimś procencie nie realizują, proszę państwa, inwestycji narodowych, dlatego że trzeba pracować przy tym. To wiecie państwo, zobaczcie na Tuska. Przecież on jest któryś raz z rzędu już na urlopie, no. A w Polsce jest premier Indii. To jest 1 400 000 000 ludzi. To jest gospodarka, do której my na pewno nie dobiegniemy. A premier na urlopie, no. Dzisiaj podobno wraca na chwilę. Natomiast proszę zobaczyć, jaki jest stosunek do Rzeczypospolitej i do spraw Rzeczypospolitej.
Tam, gdzie jest tylko potrzebny wysiłek, tam, gdzie jest potrzebne sprawne działanie, kolektywne działanie, biznesowe działanie, podejmowanie ryzyka dla dobra Rzeczypospolitej, to ich nie ma, oni się chowają. Oni, żeby nic nie robić, gotowi są wywalić wszystkie inwestycje, bo to jest mnóstwo pracy. CPK, proszę Państwa, to jest wyzwanie inwestycyjne. A wyzwanie inwestycyjne to musi mieć mądrych ludzi. A przepraszam, a skąd oni ich wezmą? Przecież proszę zobaczyć na panią minister ochrony środowiska, no to przecież ręce opadają, no.
No dobrze, co dalej? Bo z tym pytaniem zostaję i zadaję je kolejnym politykom, ale niewielu ma pomysł. To znaczy wczoraj też pytając byłego ministra finansów Jerzego Kwiecińskiego w telewizji Republika na temat tego, co rząd powinien zrobić, jeżeli patrzymy na strategię walki z luką podatkową. I to o tym również z panem rozmawiałam wczoraj właśnie w Republice, ponieważ no jeżeli patrzymy na podatki, na tę lukę podatkową i główne zadania Krajowej Administracji Skarbowej, która to powstała właśnie do tego, żeby tę lukę załatać w 2017 roku, no to teraz widzimy, że zadania, które daje jej nowa władza, trochę od tego odbiegają.
Tak.
Owszem, ona w statucie ma możliwość zajmowania się audytem, to trzeba powiedzieć wprost.
Mhm.
Natomiast audyt polityczny, audyt w ministerstwach to nie jest główne zadanie KAS-u, Krajowej Administracji Skarbowej, izb skarbowych w całym kraju, prawda?
Tak. Jest czas i miejsce. Jeżeli mamy dzisiaj wyzwania z luką VAT-owską, to powinniśmy skupić się na tym, żeby tą dziurę zasklepić, bo wypływają w sposób nieuzasadniony setki milionów podatków. Czyli inaczej mówiąc, jeżeli tu będziemy mieli dziurę, to ile byśmy nie wpompowali w ten materac powietrza, to zawsze go będzie za mało, bo tą dziurą on wypływa. To samo jest z budżetem. Jeżeli budżet jest dziurawy, to ile by obciążeń na Polaków nie założyli, a chcę powiedzieć, że ich jest coraz więcej finansowych, to te pieniądze nam wypłyną z budżetu bez żadnych skutków twórczych dla budżetu. Więc myślę, że KAS właśnie od tego jest, żeby takich dziur nie było. No ale no niestety polityka, głównie ten rząd PR-owski, to jest taki rząd, który się tylko marketingiem politycznym zajmuje, szuka następnych tematów, żeby obciążyć tylko poprzednich nieudolnością własną. No. Ale cieszę się bardzo, że oni, proszę Państwa, przyznają, że poprzedni rząd poprzeczkę stawiał zbyt wysoko dla nich. Bo cóż innego można powiedzieć po tym, jak pan minister mówi, że Prawo i Sprawiedliwość zakładało zbyt krótkie terminy. No tak to już jest, że jak się wydaje polecenie, to trzeba troszkę wyżej mierzyć niż są możliwości. Tak to już jest w zarządzaniu, że to jest jedna z poważniejszych i pierwszych cech stawiań poleceń i zadań przed zespołami ludzkimi. Trzeba aspiracje ludzkie windować do góry, nie do dołu. A oni ręczny hamulec zaciągają i mówią, że z kół im śmierdzi. No po prostu do wariatów. Myślę, że Polska nie zasługuje na taki rząd. I jedno, co można dzisiaj zrobić, to przyspieszyć w jakikolwiek sposób, a to jest do państwa nas słuchających wielka prośba. Trzeba rozmawiać z ludźmi od Hołowni i od PSL-u, sąsiadami, trzeba rozmawiać w rodzinie, trzeba pokazywać to wszystko i musimy po prostu czym szybciej zmienić ten rząd, tym lepiej dla nas wszystkich, no, bo szkoda Polski dla tych partaczy, no.
No dobrze, ale tu jak czytamy o tym, co mówi choćby Dariusz Joński o Rafale Trzaskowskim, to jest to taka opinia. Trzaskowski mógłby wygrać w pierwszej turze wyborów prezydenckich pod warunkiem, że inni kandydaci z koalicji by się wycofali. Czyli tu mamy znowu takie polecenie dla innych, można powiedzieć, kandydatów, czy to z Lewicy, czy z właśnie PSL-u, aby oddali pole Trzaskowskiemu. Jak pan patrzy też na właśnie zbliżające się no, nieuchronnie wybory prezydenckie za rok, to co pan sobie myśli? Prawica je wygra, kto wystartuje? No i czy rzeczywiście Trzaskowski jest takim żelaznym kandydatem obozu rządzącego teraz?
Nie, tam absolutnie. To jest podobna sytuacja jak z kandydaturą Tuska na prezydenta. Kiedyś 2% dostał. A też zapowiedzi były niesamowite. Trzaskowski dzisiaj objawia się jako człowiek, taki intelektualista. Nie wiedzieć czemu ma metkę młodego człowieka dopisaną i tak dalej. Jego wartością jest 5 języków.
No, młodo wygląda przez cały czas, to trzeba przyznać.
On tu siedzi, pani redaktor, tylko dlatego, że w Unii Europejskiej nie ma dla niego miejsca. Tak naprawdę to on by chciał w Unii Europejskiej, on chciał być komisarzem jakimś, ale go tutaj wtrynili na tego prezydenta Warszawy.
Oho.
Męczy się chłopisko z dnia na dzień. Po prostu ludzkie pojęcie przychodzi. Jeszcze jakieś głupie pytania musi odpowiadać. Proszę pani, on nie do tego jest stworzony.
Dlaczego z 8 znowu zalana, prawda?
No.
Dlaczego po raz kolejny, kiedy spadnie deszcz, to nie można przejechać?
No. Tak, no dlaczego? No bo deszcz pada, no oni się pytają, no to przecież ta cała ta walka o władzę była po to, żeby takich pytań właśnie nie było, a oni zadają ci z Republiki, no przecież to jest po prostu skandal. Natomiast proszę państwa, to jest człowiek od siania paniki na przykład, no ja będę, ponieważ ja jestem warszawiakiem akurat i widzę, co on robi, on nic nie robi, no. To pieniądze robią, nie on. On nie zarządza tymi pieniędzmi. Budżet Warszawy jest ponad 20 miliardów złotych. Co z tego wynika? Tylko wszystkie instytucje, on dba o instytucje. Ja nie wiem dlaczego z moich pieniędzy utrzymuje się takie jakieś fundacje LGBT, jakieś inne. Dlaczego? Co to ma z miastem wspólnego? Miasto powinno się zająć tylko i wyłącznie miastem, a nie jakimiś tutaj organizacjami pożytku publicznego. Nie ma czegoś takiego dla miasta. Powinniśmy zarządzać miastem, a mamy zbyt drogie miasto.
To prawda, natomiast jeżeli patrzymy na właśnie organizację LGBT i ich obecność czy to w samorządzie, czy to nawet wyżej na poziomie właśnie rządowym, to Krzysztof Śmiszek był właśnie tą osobą w Ministerstwie Sprawiedliwości, która bardzo chętnie i często otwierała im drzwi do ministerstwa.
Tak.
Jak wiemy, właśnie Krzysztof Śmiszek jest teraz w Europarlamencie. Jak wiemy, zastąpił go na miesiąc zaledwie pan Ciążyński, który to, no właśnie, już się podał do dymisji, bo w trakcie tego miesiąca zdążył wyjechać na urlop. Posiadał jeszcze samochód służbowy z poprzedniego miejsca swojego zatrudnienia, choć jest tam na urlopie bezpłatnym, de facto jeszcze tam pracuje, tylko że jest na urlopie bezpłatnym. To jest spółka córka sieci Łukasiewicz Euport we Wrocławiu, która to ofiarowała mu tenże samochód służbowy i kartę paliwową. On ją wykorzystał do podróży urlopowej zagranicznej, zapłacił za paliwo, no i musiał wskutek tych nacisków politycznych podać się do dymisji, ale to też jest właśnie ta lewica, o której mówię, bo zauważyliśmy w poprzedniej godzinie naszego programu, że przypomnieliśmy, że każda z tych koalicyjnych partii ma swojego przedstawiciela w ministerstwach, no i ten właśnie chyba się nie popisał.
No nie popisał się, ale ja, pani redaktor, a najważniejszego pani nie powiedziała.
<laughs> Czego?
Że ta pani dyrektor, która to wykryła i nagłośniła, została zwolniona z pracy, no.
A tak, to jest, powiedziałam, tylko że nie w tej rozmowie jeszcze nie zdążyłam.
No. I proszę państwa, wszystko to, co mówią o standardach, wszystko to, co mówią o etyce, szlag trafił, jak zwolnili tą panią dyrektor, bo to właśnie standardem powinno być ujawnianie takich rzeczy.
To trzeba powiedzieć więcej.
Standardem powinno być, no nic, takich rzeczy nie powinno się robić, bo to jest małość ludzka.
Bo
Oni się po każdą złotówkę, po każdą okazję skłonią. Najlepszym przykładem jest Nowak i jego historia. To jest taki standard, to jest standard Platformy Obywatelskiej, a nie to, że go przymuszono do zwolnienia, bo gdyby nie przymuszono go, to on by się nie zwolnił, bo on nic w tym zdrożnego do tej pory nie widzi. Co by nie mówił, proszę państwa, jak ktoś 6 litrów paliwa na kartę tej firmy tankuje, żeby zaoszczędzić 6 litrów paliwa, to to jest po prostu już systemowe działanie. On ile mógł, tyle wyciągnął. I tak tam to działa. Jeżeli oni mówią o złodziejstwie w Zjednoczonej Prawicy na kanwie tego, co przed chwilą powiedzieliśmy, to proszę państwa, proszę mi pokazać w Zjednoczonej Prawicy takiego Nowaka, proszę mi pokazać takiego Grodzkiego, takiego ministra proszę mi pokazać i tak dalej, i tak dalej. Proszę mi pokazać, gdzie w polskim rządzie tacy ludzie byli. No to teraz są i to jest cała masa i powiem państwu tylko tyle. Tych przykładów jest na pewno więcej, tylko potrzebni są tacy dyrektorzy jak ta pani, którą zwolnili. I warto zapamiętać, jak się ta pani nazywa, bo kariera przed nią. Natomiast to, że ona teraz nie będzie miała pracy, póki ten rząd będzie istniał, jest tylko przerwą w pani zawodowym życiorysie, pani dyrektor. Gratuluję odwagi, gratuluję determinacji. Każdy grosz publiczny musi być oglądany z każdej strony po 3 razy. I czym mniej tych samochodów służbowych, których jest tysiące, tysiące, tysiące tych kierowców zmieniające te samochody co 3 lata, to jest po prostu nonszalancja, ale to nie tylko Platforma Obywatelska. Mówię do wszystkich rządzących. Wszystkie one mają specjalne światła, te niebieskie. Oni nie mogą w korkach stać. To pytam się, oni o korkach w Warszawie nie muszą mówić, bo oni wszyscy mają sygnały alarmowe i jeżdżą pasami dla specjalnych samochodów. No, dom wariatów się zaczyna robić, po prostu zwyczajnie. Miało być taniej, a jest największy rząd w Europie. Miało być oszczędniej, to sobie podwyżki po 30% od razu dali. Pokupowali se samochodów. To już średniej klasy samochody już, proszę państwa, nie wystarczą. Trzeba sobie limuzyny kupować. Oni po prostu myślą, że do końca świata i jeden dzień będą żyli, no. Pracowali.
To jeżeli mówimy o tej pani dyrektor, której pan gratuluje i wróży świetlaną przyszłość w polityce, to jest to pani Alicja Bachmatiuk, która, dodajmy, była dyrektorem w momencie zatrudniania również byłego wiceministra sprawiedliwości i powiedziała, że było to na wyraźne polecenie polityczne z góry, że prezes sieci badawczej Łukasiewicz kazał jej zatrudnić tego człowieka.
No. No.
Natomiast ona wcześniej zmieniła regulamin, będąc jeszcze dyrektorem tam w Euporcie we Wrocławiu, regulamin właśnie używania aut samochodowych, aut służbowych, przepraszam, i kart paliwowych w ten sposób, że kiedy jakakolwiek nieprawidłowość się pojawiała, zbyt duża kwota, czy jakkolwiek dziwne godziny tankowania i tak dalej, to system powiadamiał ją o tych nieprawidłowościach. I to się właśnie wydarzyło, drodzy Państwo, w momencie, kiedy były wiceminister sprawiedliwości użył tego auta, pojechał, zatankował, system ją o tym powiadomił, wobec czego ona wszczęła kontrolę.
O.
Jej wyników nie zdążyła poznać, bo straciła stanowisko. I tak to trzeba zaznaczyć.
<laughs> I takie są zasady. No, Donald Tusk mówi, że wpadki się zdarzają. No, zdarzyła się, pani powiedziała. Bo to nie chodzi o te parę litrów paliwa i o to, że ukradziono zwyczajnie to z z tej spółki. Tylko chodzi o to, że to ta pani powiedziała, dlatego Tusk mówi o wpadce. Więc myślę sobie, proszę państwa, że do tego tematu wrócimy, bo przyszły rząd musi też pomyśleć o tym, żeby państwo było tańsze. To nie może być tak, jeszcze raz mówię, że pan wiceminister, zwykły człowiek, tak, jeden z was po prostu słuchających, wożony jest od domu do pracy, z pracy do domu, po całej... Co to jest w ogóle? Jak są podróże służbowe, proszę bardzo, ale to 10 samochodów służbowych na całe ministerstwo i do widzenia, a nie, że każdy ma własnego kierowcę, każdy ma i tak dalej, i tak dalej. I oni mówią, że to są małe pieniądze. Przepraszam bardzo. Razy setki wychodzą setki tysięcy. Musimy zająć się Polską, ale proszę państwa, nie od ilości podatków, jakie płacimy, tylko od ilości pieniędzy, które wydajemy na to państwo, na utrzymanie tego państwa, bo jest po prostu Bizancjum. A teraz, proszę zobaczyć, każda władza, która dochodzi nowa, o dwa kroki idzie do przodu. O dwa kroki do przodu idzie. I to na samym początku. I tak sobie myślę, że jak już mówimy o tym, jaka sytuacja państwa jest, to proszę państwa, mamy deficyt ponad 82 miliardy złotych już dzisiaj. Mamy przychody państwa z podatków, które wynikają z poboru, 30 miliardów więcej niż było zakładane. To oznacza, że to są podatki CIT i PIT, które wynikają z podwyżek płac między innymi. To na tą skalę podniesiono płace urzędnikom, czyli znowu państwo. Państwo, coraz droższe państwo jest dla nas coraz większym obciążeniem finansowym, a my, podatnicy, musimy coraz więcej na to państwo łożyć. Dlatego też cała seria, proszę państwa, podwyżek będą. Jeżeli ci kierowcy, którzy cieszyli się z tego, że Mateusz Morawiecki postanowił, że autostrady w Polsce nie będą płatne, no to proszę się już pożegnać z tą myślą, bowiem 1600 kilometrów autostrad właśnie włączają bramki. Gratuluję wyborcom Donalda Tuska, gratuluję wyborcom Hołowni i PSL-u.
No dobrze, ale to nie wystarczy im pogratulować, to trzeba ich, panie pośle, przekonać do tego, żeby oni na pana zagłosowali albo właśnie na prawicę, na ten poprzedni rząd.
Pani redaktor, no
Ja słyszę od posłów Prawa i Sprawiedliwości, jak my wrócimy do władzy, to rozliczymy to wszystko, że oni jeszcze popamiętają.
tak, tak. To nie chodzi o rozliczenia, to chodzi o organizację, no. To chodzi o organizację państwa.
Ale było 8 lat na to wszystko i było można to wszystko zrobić. W jaki sposób teraz dotrzeć do ludzi, no?
Pani redaktor, powiem tak, że Prawo i Sprawiedliwość zajęło się szczegółami, a nie pryncypiami. Gdyby Prawo i Sprawiedliwość zaczęło od pryncypiów, na przykład tak jak my żeśmy proponowali, na przykład mamy dzisiaj problem z sądami. Jest problem z sądami, dlatego że sprawy trwają naprawdę zbyt długo, kilkanaście lat nawet.
Jaki problem jest narzucić obowiązek ustawowy, że sprawa nie może dłużej trwać? Jak? Dlaczego nie ma systemu trial, czyli sprawy dzień po dniu, sprawa aż do załatwienia? Nie dłużej jak tydzień czasu taka sprawa powinna być załatwiana. A nie mnie się sędzia pyta po 10 latach, co ja robiłem w 14 roku o godzinie 14 na ulicy takiej czy takiej.
A co pan robił?
I no właśnie nie pamiętam, no to już ten wiek, że już troszkę nie pamiętam, chociaż czym dalej, tym lepiej, nie?
No może to jest właśnie ciekawe.
Ale powiem państwu tylko tyle, że sędziowie pokoju odciążyliby sądy. Dlaczego tych sędziów nie mamy? A można było. No to jest pytanie do Solidarnej Polski niestety. Natomiast prawda jest za dzisiejszej suwerennej. Natomiast można było to zrobić. Można było niskie progi referendalne, tak żeby obywatele mogli burmistrza, prezydenta miasta odwołać w referendum. A pozostawiono to wszystko. No czyli co? No po prostu zwyczajnie trzeba w naszym państwie rewolucji małej. No, trzeba to wszystko poprzestawiać. No. A przede wszystkim trzeba mieć pogląd jasny i klarowny, w którym kierunku Polska idzie. A nie to jest takie szamotanie. Ten mnie strzelił, ten mi napluł na buty, to ja jemu napluję na buty i tak dalej, i tak dalej. No, powiem szczerze, że nie wiem, czy to specjalnie się tego nie robi, po to, żeby nas w jakieś emocje wsadzać, żebyśmy ciągle tylko i wyłącznie o tym mówili. Bo prawdę powiedziawszy, to, co robi Bodnar, słuchałem takiej pani prokurator, która ma pretensje do Ziobry, że ją źle potraktował i ona powiedziała, że do tego stopnia prawica o naszym wspaniałym panu prokuraturze Bodnarze mówi, że to są bodnaryści ci, którzy chodzą, między innymi ja koło niego. A to jest, proszę państwa, pejoratywne określenie, dlatego że jest skojarzone z banderowcami, czyli jeżeli bodnarowcy kojarzą jej się z banderowcami. No, na litość boską, co trzeba mieć w głowie, żeby coś takiego wymyśleć, no? Co trzeba mieć w głowie?
No dobrze, ale co trzeba mieć w głowie i jak zarządzać naszym krajem, kiedy obiekt pod Olsztynem niezidentyfikowany został znaleziony z rosyjskimi napisami? Panie pośle, to jeszcze o to zapytam, bo szef MON już skomentował, na miejscu nie ma wojska. Władysław Kosiniak-Kamysz mówi w ten sposób. Pod Olsztynem najprawdopodobniej spadł balon meteorologiczny, tak stwierdza i dodaje, że z tego względu na miejsce nie zostało wysłane wojsko. Sprawą zajmuje się policja. Jak ludzie piszą, to właśnie tam cyrylicą coś zostało napisane. Co się dzieje?
No dobrze, ale cyrylicy również Ukraina używa, Białoruś używa, no nie przesadzajmy, że to od razu rosyjskie musi być.
Ale Olsztyn jest przy granicy bardziej tej z północy.
Ale chcę powiedzieć, że jeżeli chodzi o balony, to mamy problem, bo kiedyś były metalizowane balony, takie stratosferyczne i je radary widziały, natomiast te silikonowe balony, które teraz latają, to są zbyt małe obiekty, żeby radary je identyfikowały. I z tym mamy głównie problem. Natomiast wiemy, że meteorologiczne balony, które już przy pomocy technik satelitarnych zostały wykluczone w Europie, to Rosjanie dalej używają i kraje wschodnie. Więc być może tak jest, że to wiatry, bo to przecież róża wiatrów pokaże wyraźnie, skąd wiatr wiał, którędy ten balon przyleciał, jeżeli już w ogóle przyleciał i tak dalej. Ale bardzo się cieszę, że społeczeństwo jest aktywne w tej sprawie i jeżeli takie rzeczy widzi, to natychmiast je zgłasza. I apel gorący, pamiętajcie, najlepszym systemem wczesnego ostrzegania to jest wzrok każdego obywatela Rzeczypospolitej, bo coś, co leci na 12, 15, 20 metrach, jest niewidoczne dla radaru.
Mhm. Nasze systemy, jak podkreśla Władysław Kosiniak-Kamysz, ani kilka dni temu, ani dziś nie zanotowały jakichkolwiek obiektów o charakterze militarnym. Wszystko wskazuje na to, że jest to obiekt cywilny, dlatego nie ma wojska i zajmuje się tym policja. To jeszcze wyjaśniając, dodając to, co mówi szef MON.
Mhm.
Ale jeżeli mówimy też o rządzie, o tym, w jaki sposób się teraz to odbywa, czy to zarządzanie, no to pamiętam te momenty bardzo dokładnie, kiedy rząd Prawa i Sprawiedliwości mówił o niezidentyfikowanych obiektach, czy też ujawniał. Opozycja wówczas, Platforma Obywatelska, czy też właśnie PSL, mocno krytykowały Mariusza Błaszczaka za niepodjęcie działań. Czyli to po prostu punkt widzenia zależy od punktu siedzenia?
Mhm. No, z całą pewnością. Natomiast, <clears throat> proszę Państwa, ja Państwu tylko przypomnę, że Straż Graniczna walczy z przemytem, szczególnie z kierunku Białorusi papierosów. Tam są dość duże zakłady produkujące różnego rodzaju podróbki i one są przemycane na teren Polski za pomocą właśnie balonów między innymi. Dlatego, że papierosy nie są zbyt ciężkie, je się podłącza takie paczki do takiego balonu i korzystając właśnie z kierunku wiatru, puszcza je się na wysokościach takich, jak mówiłem, <clears throat> i one są przechwytywane przez przemytników. Myślę, że Straż Graniczna o tym wie i z tym walczy. A to, co zostało, to pewnie zostało po takim przemycie i tego chyba nie unikniemy, bo tego płotu nie da się do stratosfery wybudować.
No ale ten przemyt także w pociągach od wielu, wielu lat, to tak nawiązując, w kołach samochodów wszędzie, w przeróżnych miejscach można ukryć, jak się okazuje, właśnie przemycane przedmioty.
No tak, tak, tak. No.
To od lat Straż Graniczna ma z tym faktycznie problem, ale też taki każdy kolejny pomysł przemytnika to jest nauka dla strażników granicznych, gdzie jeszcze można schować te przedmioty, faktycznie nawet do balonów, jak pan mówi.
No.
Serdecznie dziękuję za dzisiaj. Dobrego dnia.
Dziękuję, dziękuję bardzo. Miłego dnia Państwu życzę.
Marek Jakubiak, KUKIZ15.
Uśmiechu wszystkim życzę. Proszę Państwa, Polska ma 1000 lat i nie takich Tusków przeżyła. Miłego dnia życzę.
Dobrego dnia, dobrego dnia, dziękujemy.
Kłaniam się.
Siódma, dziewiąta. Gość poranka.